Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Aquamicus. Filterek chodzi sobie już szósty dzień. Jak mogłam już zaobserwować, to bardzo dobrze radzi sobie z oczyszczaniem wody. Zanim przejdziemy dalej, jeszcze krótkie migawki, co słychać w moim akwarium. A zdarzyło się już co nieco, ale to tematy na przyszłe filmy, które ukażą się już niebawem na moim kanale. A więc zachęcam do oglądania, bądźcie na bieżąco. Umieściłam w dodatkowym pojemniczku kulki ceramiczne i obecnie, jak widzicie, mamy filtrację mechaniczną polegającą na wychwytywaniu z wody wszelkich zawiesin, fragmentów roślin, resztek pokarmów i oczywiście mamy filtrację również biologiczną, która polega na usuwaniu z wody związków azotowych. Wyciągnijmy filtr z akwarium, nie zapominając o odłączeniu wszystkich pracujących urządzeń. Zobaczymy, co znajduje się albo co się złapało w filtrze. Filtr odpina się w bardzo łatwy sposób, wystarczy tylko przekręcić i podciągnąć do góry. Odkręćmy główną komorę filtra. Wyjmijmy gąbkę filtracyjną. Mamy w gąbeczce zabrudzenia, wyraźnie to widać. Przepłukajmy. Woda oczywiście jest pobrana z akwarium. Dobrze tą gąbkę przepłukajmy. Musimy się pozbyć zanieczyszczeń. A oto dodatkowy pojemnik, o którym była mowa w poprzednim moim filmiku. Kto jeszcze nie obejrzał sobie unboxingu tego filterka, serdecznie zapraszam. Zakładka do filmu znajduje się u góry ekranu.
Kulki ceramiczne zmieniły kolor, ale ogólnie pojemniczek jest czysty. Biorąc pod uwagę mój baniak litrażowo i jego obsadę, taki filtr może spokojnie pracować bez przerwy nawet do dwóch tygodni. Przepłukajmy sobie jeszcze ten koszyczek i złóżmy wszystko w całość. Mamy tutaj jeszcze jedną możliwość, a mianowicie zamontowania deszczownicy złożonej z rurek, kolanek, zapożyczonych z filtrów innych producentów, między innymi Aquaela, J B L-a. Wystarczy to tylko połączyć i jak lubicie odgłos potoku, taki dodatek można w łatwy sposób sobie sporządzić. A więc zamontujmy. I to będzie wszystko w tym odcinku update'owym. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale Aquamicus, akwarystyka, moje hobby. Pozostawcie płetwę w górę, subskrybujcie i do usłyszenia. Cześć!